Cześć, Żora.
Cześć.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie. E, co spowodowało, że wziąłeś udział w Wampiriadzie?
A no po pierwsze słyszałem, że tutaj dają bardzo fajne prezenty, czekoladki, również jakiś konkurs. Po drugie zawsze chciałem podzielić się swoją krwią z ludźmi, którzy potrzebują tego.
Dlatego, że można pomóc innym osobom, tak naprawdę poświęcając chwilkę swojego czasu. W przyszłości ta krew może być właśnie Tobie potrzebna i dlatego zachęcam wszystkich, którzy mają taką możliwość, oddajcie krew.
Cześć, mam na imię Izabela Czpak.
Cześć Iza, słuchaj. E, co cię skłoniło do tego, żeby przyjść tutaj i oddać krew?
E, uważam, że nie jesteśmy tutaj tylko dla siebie i fajnie jest e, komuś pomóc, naprawdę. Mm, dla mnie to wiele znaczy, em, że mogę się gdzieś podzielić. Nic mnie to nie kosztuje. Em, I po części nawet robię to dla siebie, bo naprawdę mm, to jest bardzo przyjemne uczucie i polecam wam wszystkim. Em, Zobaczcie, jak to jest.
No, ta edycja była bardzo dobrze zorganizowana. Wszyscy, którzy, którzy biorą udział w organizacji, są bardzo otwarci. Udzielają wszelkich informacji, jeżeli są takie potrzebne. Bardzo ciekawą rzeczą jest loteria i możliwość wygrania jakiejś nagrody. Ogólnie można dużo się dowiedzieć na temat samego krwiodawstwa.
Cześć, nazywam się Weronika.
Cześć, jestem Kuba.
Cześć, słuchajcie, dlaczego przyszliście dzisiaj oddać krew i e, co was do tego skłoniło?
Znaczy no, oddajemy krew dlatego, żeby pomóc. Nie jest to pierwszy raz, no ale dzisiaj niestety się nie udało ze względu na przyjmowane lekarstwa, ale pomimo, jeżeli nawet nie możecie oddać tego dzisiaj, to pani doktor wyznaczy wam osobny termin, kiedy możecie zgłosić się do Centrum Krwiodawstwa i po prostu na spokojnie oddać i pomóc w innym terminie, więc nie macie co się przejmować.
Zawsze warto się zgłosić, nawet jeżeli się nie uda, będziecie mieć wszystkie informacje na następny raz, a oprócz tego, że pomożecie innej osobie, możecie otrzymać informacje na temat swojego stanu zdrowia.
Cześć Wawrzyniec, słuchaj, dlaczego wziąłeś udział w Wampiriadzie? Co cię skłoniło do tego?
Wziąłem udział, bo, no bo jest fajnie, jest na miejscu, jest od razu na wydziale. No są czekolady, zniżki na piwo, wygrałem talon na kręgle, <laughs> zajebiście.
Jest happy.
Tak.
Czujesz się lepiej, gdy oddajesz krew i gdy pomagasz innym.
Tak.
Super, fajnie.
I naprawdę, szczerze, nic nie boli. Nic nie boli.
Słyszycie? Nic nie boli, warto wziąć udział. Pozdrawiamy, dziękuję ci bardzo.
Cześć, nazywam się Wojciech Kamiński.
Cześć Wojtek, słuchaj, co ciebie zmotywowało do tego, żeby przyjść tutaj i oddać krew?
Generalnie przyszedłem tutaj pierwszy raz i stwierdziłem, że oddawanie krwi jest bardzo pomocne innym osobom. Do końca nie wiemy, kim te osoby są, ale wiemy w głębi serca, że komuś pomagamy.
A co byś powiedział ludziom, którzy, którzy nie brali udziału, żeby ich zachęcić do wzięcia udziału?
No nie wiem, pokazałbym osiem czekolad.
Soczek, <laughs> talony na piwo, talony na jedzenie i herbatniki. To jest wystarczająca zachęta.
O, o, o tak, widzicie, widzicie, warto brać udział w Wampiriadzie.
Zdecydowanie.
Dobra, dzięki.